Praca na zasłonach tutaj dotyczy kwestii skracania postawy w trakcie podchodzenia do, czy zbliże, skracania dystansu, czy to do napastnika i tutaj akurat do zasłony, bo tam, gdzie możemy, oczywiście pracujemy na, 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 na prawidłowej postawie strzeleckiej, czyli ręce mamy wyprostowane, bo to generuje określoną, określoną skuteczność. Natomiast tam, gdzie wymusi na nas sytuacja taktyczna, to dobrze jest tą postawę skrócić, czyli jeżeli podchodzę do załomu ścian na wyprostowanych ramionach, to skracając dystans muszę skrócić również broń, żeby nie wprowadzić jej do, do pomieszczenia. I tak mam dużo łatwiej wykonać czynność skanowania pomieszczenia czy krojenia, e, krojenia tortu. Ta technika oczywiście dotyczy, jeżeli spodziewamy się, że cel będzie na niewielkiej odległości za, za ścianą. Jeżeli by był na odległości trzydziestu czy czterdziestu metrów, to oczywiście strzał celny z takiej postawy no, raczej ma małe szanse, żeby był strzałem skutecznym. Natomiast wtedy musielibyśmy tą czynność wy-, wykonać w pełnej postawie. Dokładnie ta sama zasada dotyczy broni długiej. Tam, gdzie mam taką możliwość, pracuję na prawidłowej postawie strzeleckiej. Natomiast zależnie od tego jeszcze na jakiej broni pracuję, natomiast może, może wystąpić taka potrzeba, podobnie jak w pistolecie, że kiedy skracam dystans, muszę sobie skrócić również, również broń, żebym miał łatwiej wejść do pomieszczenia, czy skroić tort, bądź wejść z partnerem, czy w większym zespole do pomieszczenia. I wtedy łatwiej tą czynność jest wykonać właśnie przy skróconej broni.